I don't wanna fall in love if you don't wanna try. But all that I've been thinking of is maybe that you might.
Cześć kochani, dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców. Będzie tutaj też jeden bubel, ponieważ dla jednego kosmetyku nie będę nagrywała osobnego filmiku. Filmik ogólnie powinien być krótki, chyba że się jak zwykle rozgadam, bo mam tylko dwóch ulubieńców, dwa ulubione produkty. Pierwszy z nich będę nad tym produktem wzdychała, ale troszkę też ze smutkiem, zaraz się dowiecie dlaczego. To jest bronzer e, Kjaer Weis. Niesamowicie drogi bronzer. Mm, już nawet nie wiem, ile kosztował, ale bo kupiłam go w tym opakowaniu takim um, w kartoniku, nie w, nie w tym takim metalowym jak, jak podkład. I właśnie myślałam, że będzie takiej samej wielkości jak podkład. Zaraz Wam pokażę, może pamiętacie, jaki podkład był. Podkład ma właśnie taką wielkość, a bronzer, niestety, niestety, nie doczytałam, ile ma gramów. Bronzer jest taki malutki i mam go od paru tygodni i zobaczcie, jakie jest zużycie. I dlatego troszeczkę ze smutkiem, ponieważ to jest zbyt drogi bronzer, żebym mogła go sobie od tak y, kupować co, co dwa miesiące, jeśli starczy mi na dwa <laughs> miesiące, zobaczymy na ile. Ale musi się tutaj znaleźć, bo to jest po prostu prze, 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 przepiękny bronzer, jeśli chodzi o bronzery kremowe. Ma idealny kolor, nie jest za jasny, nie jest za ciemny, jest naprawdę tak, jakby pocałowało nas słońce. Nie jest właśnie zimny, chłodny, nie jest jakiś czerwony, ceglasty i ma delikatne, bardzo delikatne, mieniące się drobinki, można by powiedzieć, takie złote, że jak nałożymy go, mam go teraz właśnie dzisiaj też na twarzy, że jak go nałożymy, to nie jest tak jak bronzer plus, plus rozświetlacz, tylko coś pomiędzy. To jest takie piękne rozświetlenie, no na lato naprawdę będzie jak znalazł i strasznie go oszczędzam, bo czekam na te cieplejsze miesiące, jeszcze już w sumie dni, bo już nastąpiły dzisiaj, już też było bardzo ciepło, ale właśnie oszczędnie go używam, bo to byłby dla mnie, jest dla mnie bronzer idealny, jeśli chodzi o bronzery kremowe, wygląda mega naturalnie. Jak wiecie, ja nie przepadam za tymi chłodnymi, yy, szarymi bronzerami. Uważam, że to paskudnie wygląda, nienaturalnie, brudno. Yy, być może ma to swoją, ra- <laughs> swoją rację bytu, jeśli chodzi o konturowanie, ale ja zdecydowanie wolę coś cieplejszego, coś, co nas ożywi, a nie właśnie sprawi, że będziemy wyglądały na takie, wiecie, <laughs> smutne, przybrudzone. To jest prze, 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 przepiękny bronzer, naprawdę cieszę się, cieszę się, że go wypróbowałam, ale no jest niesamowicie drogi niestety na tą pojemność, bo tutaj mamy tylko trzy i pół grama, a podkład ma, już Wam mówię, chyba coś koło siedem, no siedem i pół mililitra, to akurat w mililitrach, ale no to będzie podobne. Więc powiedzmy, że to jest połowa podkładu za tą samą cenę, więc no niestety jest strasznie niewydajny, ale jest przepiękny. Taki chciałabym mieć w kamieniu, to byłoby w ogóle już... To bym miała wszystko. I skusiłam się oczywiście na bronzer Kiko. Nie było tego mojego już w formie podkładu, tylko musiałam wybrać normalny mm, bronzer.
I, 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 i wybierałam to przez internet, bo, bo nie miałam okazji pojechać do Drezna i to jest ciężka sprawa wybranie przez internet, bo wybrałam czwórkę, tam chyba jest sześć różnych odcieni. Wydawało mi się, że będzie właśnie idealny, nie za jasny, nie za ciemny, a on jest chyba troszeczkę za jasny dla mnie. Mm, w ostatnim filmiku miałam go na sobie, to możecie zobaczyć i tak jeszcze go będę próbowała przez kolejne dni, ale nie wiem, czy nie oddam go jaśniejszej znajomej, mm, bo ja zdecydowanie wolę ciemniejsze. No jest duża różnica, jeśli porównamy oczywiście do tego bronzera w kremie, bo on jest bardzo ciemny, ale on się nie nakłada tak ciemno, on bardzo pięknie, e, właśnie się nakłada. Ym, idealny do blendowania jest w ogóle. Obojętnie czy na pudrach, czy na, czy na kremach, na fluidach, na wszystkim. Ten ma też świetną pigmentację, ale no właśnie, nie wiem, miał być odcień honey, taki właśnie nie za jasny, nie za ciemny, bo są jeszcze no, trzy jaśniejsze od tego podobno, ale no wiecie, jak to jest z wybieraniem przez internet niestety. Ciężka sprawa, więc zobaczymy, czy go zostawię, czy zamówię sobie ciemniejszy, bo wiadomo, no Kiko nie jest naturalną firmą, ale kurczę, jestem tak zadowolona z tych produktów, właśnie z tego bronzera, który, który miałam i, i tak samo to, co mam na ustach teraz i na ostatnim filmiku. Ym, to są dwie konturówki, które właśnie też zamówiłam sobie przez internet. Yy, I mam, jak wiecie, jeszcze tą jedną ulubioną szminkę. Jestem niesamowicie zadowolona z tych produktów. Jakościowo te produkty do ust się tak noszą komfortowo. Rzadko kiedy się spotkałam z takim czymś, a ceny oprócz tego no, mają rewelacyjne, jak wiecie, więc no pierwszy ulubieniec, rozgadałam się troszkę o wszystkim i o niczym, ale chciałam Was poinformować, bo myślę, że takie wiadomości na boku też są dla Was zawsze ciekawe, a nie tylko ciągle y, o jednym, prawda? Tym bardziej, że ja, y, jak wiecie, moi ulubieńcy to są dosyć okrojeni, nie mam... Ulubieńcy są okrojeni? Chyba tak. <laughs> Nie mam aż tylu produktów zawsze do pokazania, więc myślę, że fajnie dać Wam też jakąś inną informację. Wybaczcie, jeśli tutaj jestem coś e, czerwona w kąciku, ale jak zwykle oko mi strasznie łzawi. Nie wiem, czy, czy, też, czy też, też tak często macie właśnie u mnie szczególnie to prawe oko jakoś dzisiaj łzawi jak szalone. I drugi, drugi produkt to jest coś, co kupiłam sobie w zeszłym roku, ale właśnie dopiero teraz go otworzyłam, ponieważ miałam jeszcze w zeszłym roku coś podobnego i to jest olej kokosowy z, z tą gardenią, tiare. Och, uwielbiam, uwielbiam ten zapach. Kiedyś Yves Rocher miało taki, miał taki olejek mm, do skóry, nie jak suchy olejek Nuxe, tylko właśnie taki tłusty, o przepięknym zapachu. To jest coś lepszego, bo tutaj mamy czysty olej kokosowy właśnie z tym wyciągiem z tego, z tego kwiata i to pachnie. To jest wegański produkt, sto mililitrów, nie był też drogi, w szklanej, ciemnej butelce, więc fajnie, tylko że teraz muszę czekać na cieplejsze miesiące, bo już tak paluchem <laughs> wygrzebałam tutaj gdzieś tak dotąd, a resztę to nie wiem, jak się to nie rozpuści pod wpływem ciepła, to będę musiała łyżką grzebać albo to jakoś rozpuścić. Przepięknie pachnie. Ja to używam do ciała i dla mnie to są perfumy. Ja, wiecie, może ja nie, nie, nie mam jakichś zwykłych perfum.
Stawiam właśnie na coś naturalnego i pomimo, że mam katar, to czuję zdecydowanie ten intensywny zapach i to jest boskie. To przywodzi na myśl od razu wakacje, morze, kokosy, plaże, wszystko. No jest po prostu zwiewne sukienki. <laughs> No, cudowny, cudowny zapach. Jeśli lubicie właśnie mm, zapach tego tiare, tej, tej, tej gardenii, tego kwiata, to zdecydowanie Wam polecam. Zamówiłam na Ecoverde. Jest też strona polska, dam Wam linka na dole. Przepiękny zapach, mogłabym mieć taki perfum, ale dlatego też ten produkt używam właśnie tutaj też wokół szyi, szczególnie mm, jako właśnie naturalne perfumy. Interesują mnie takie naturalne perfumy. Jest taka marka, tylko że zapomniałam, jak się nazywa, tylko że to jest strasznie, strasznie drogie, a wiecie już, jak jest trudno wybrać bronzer przez internet, to co dopiero z perfumami, jak nos też, też każdy z nas ma specyficzny zapach, prawda, i gust, więc to byłoby dopiero wyzwanie wybrać perfumy przez internet, więc dlatego na razie stosuję po prostu coś takiego i to mi w zupełności wystarcza. Przejdźmy więc do bubla. Niestety, niestety nie wiem, czemu Joanna zmieniła y, formułę tych plastrów do depilacji, ale ta nowa wersja to jest... Nie, no go. <laughs> To jest straszne. Ja, jak wiecie, zrobiłam sobie laser, właśnie też na twarzy, po Loxonie, przez to, że wyszły mi yy, takie dość mocne włosy i został mi oczywiście meszek, którego laser już nie złapie, pomimo że nie jest do końca blond. I właśnie używałam zawsze tych włosku, yy, plastrów, tego wosku do depilacji ciała. Ale tą poprzedniejszą wersję, ona była genialna. To był tani produkt, bardzo wydajny, szybko się pracowało, nigdy mnie nie podrażniło, nigdy nie miałam jakichś, y, jakichś problemów. Y, to jest teraz niby z, z aloesem do skóry wrażliwej, ale to, co ten produkt robi, to to nie jest do skóry wrażliwej, to jest paskudny. Ten wosk po prostu w ogóle raz mi się odkleił od tego papierka białego yy, całkowicie, yy, gdy, gdy właśnie rozcierałam między dłońmi, żeby, żeby, żeby ocieplić ten produkt i, i właśnie rozrywałam go delikatnie, to na jednym plastrze nie miałam żadnego wosku. Bardzo słabo klei, bardzo słabo urywa i właśnie moja skóra potem nie bardzo dobrze się czuje. Nie bardzo, nie bardzo, bardzo, bardzo. Zużyję ten produkt oczywiście jakoś, się pomęczę i będę musiała szukać drugiego. Niestety nie wiem, czemu tak zazwyczaj jest, ale świetne produkty zawsze zostają, yy, przeważnie zostają wymienione na niby lepsze, a okazuje się, że, że to totalna klapa, więc z tym niestety tak jest. Nie polecam wam, wam tych plastrów i mam nadzieję, że Joanna yy, wróci też do tych starych, bynajmniej fajnie by było, gdyby mieli do sprzedaży i ten produkt, i tamten, to można by było sobie wybrać, bo no niestety nie wrócę do nich, bo straszne są, straszne są po prostu i tyle. <laughs> Więc to by było na tyle. To są moje dwa ulubione produkty. Jeden bubel i parę niewiadomych. <laughs> Taki miszmasz troszeczkę. Mam nadzieję, że u Was świeci piękne słoneczko i ogólnie się wszyscy dobrze czujecie. Ja mam jakoś tak dużo energii i, i szczęścia podczas nagrywania, więc też się bardzo cieszę, pomimo że pogoda jest strasznie zmienna. Dziękuję Wam strasznie za, za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko i do zobaczenia w jakimś filmiku następnym. Pa, pa!